Siemanko, z tej strony DżoDżo i dzisiaj szybki materiał kręcony z ręki. Szybki informacyjny materiał, ponieważ jutro, czyli piątek oraz w sobotę i w niedzielę największe esportowe wydarzenie na świecie, czyli Intel Extreme Masters dwa tysiące szesnaście po raz kolejny w Katowicach. Ja jako fan gier stwierdziłem, że też nie może mnie tam zabraknąć, dlatego jeśli będziecie chcieli znaleźć mnie gdzieś na I E M-ie, spotkać się, poukładać kostki, pogadać cokolwiek, możecie szukać mnie na stanowisku Zowie, czyli nowej marki prezentowanej przez BenQ. Ja na tym stanowisku będę przez większość trwania imprezy, ale będę też dużo kręcił się po całej samej hali i po spodku, ponieważ no, chcę skorzystać z tych atrakcji, które są tam przygotowane dla odwiedzających, a sam też będę jako jeden z nich. A wiem po zeszłym roku, że tych atrakcji jest naprawdę sporo, więc warto się tam pokręcić. Dodatkowo, jako że jest Hobby Master, a gry są hobby wielu, wielu osób, dlatego będę chciał nagrać jakiś materiał na I E M-ie. Troszkę inaczej to wyjdzie, ale właśnie ten najbliższy Hobby Master będzie dotyczył gier, no bo kiedy nagrać o grach, jak nie teraz na Intel Extreme Masters. Raczej nie będziecie mieli problemu ze znalezieniem mnie, dredy dodatkowo do najmniejszych nie należę, myślę, że sobie poradzicie. Jeszcze raz, wszystkie trzy dni I E M-u Intel Extreme Masters, ja jestem na miejscu, głównie na stanowisku Zowie, ale szukajcie mnie, będę się kręcił pewnie gdzieś po hali, pewnie zawsze z kostką w ręce, więc będzie wam łatwiej. Trzymajcie się i do zobaczenia już, myślę, na samym I E M-ie. Cześć!